To są Artyści Rynków, Jacek Brzeski, Polsat News, I Love Trading. W dzisiejszym odcinku Maciej Leściorz, Łukasz Wardyn, CMC Markets.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witajcie w ten ostatni czwartek maja. Maćku, zaczynamy od normalności, bo podobno zaczyna się robić na rynkach normalnie, dlatego że podobno, nie wiem czy to prawda, inwestorzy bardziej się teraz przejmują sytuacją amerykańsko-chińską i konfliktem gospodarczym Chin i Stanów Zjednoczonych niż koronawirusem. I to jest w zasadzie niezła wiadomość. Być może pandemia schodzi na dalszy plan, ale sprawa amerykańsko-chińska jest poważna. Juan spuszczony ze smyczy, za juana trzeba płacić więcej niż $7.
Tak, no to jest taki temat, który już od pewnego czasu się przewija, ale póki co faktycznie górą była kwestia pandemii, ale o dziwo tutaj mimo wszystko, pomimo że sprawa jest poważna, to inwestorzy i tak wydają się dość mało przejmować, na dzień dzisiejszy oczywiście, tą tematyką. W dalszym ciągu jest relatywnie duży optymizm jak na aktualną sytuację. Natomiast no tutaj zaskakujący jest też ten brak reakcji na to, co się stało wczoraj, bo wczoraj parlament chiński przyjął tę ustawę o bezpieczeństwie w Hongkongu, tę, o którą teraz cały konflikt tak naprawdę ponownie się rodzi. No i to może spotkać się z jakąś konkretną odpowiedzią ze strony USA, no bo tutaj już klamka zapadła. Dodatkowo Mike Pompeo, czyli sekretarz stanu USA, powiedział, że to jest jawne naruszanie autonomii Hongkongu i to spotka się z reakcją Stanów Zjednoczonych, więc no, ta reakcja faktycznie może być rynków póki co zaskakująca. Juan dość mocno tutaj faktycznie na tej sytuacji traci. W tym momencie indeks juana, czyli taki koszyk walut, który pokazuje siłę juana względem najważniejszych walut świata, jest najniżej od października 2019, czyli tu jeszcze nie ma takiej tragedii. Tutaj mówimy o okresie, które było apogeum wojen handlowych, tych nazwijmy to poprzednich. Natomiast względem dolara wczoraj był najniżej od 12 lat. Ale jeszcze taką ciekawostkę powiedział może dla miłośników i poszukiwaczy różnego rodzaju teorii spiskowych, bo na jednym z takich portali, można powiedzieć libertariańskich, spotkałem się z komentarzem, w którym autor porównuje aktualną sytuację konfliktu pomiędzy Chinami a USA, gdzie zaczęło się od konfliktu walutowego, potem przerodziło się w konflikt handlowy, do sytuacji konfliktu japońsko-amerykańskiego przed II wojną światową, gdzie też początkowo była walka, wojna walutowa, wojna gospodarcza, aż w końcu Japonia zaatakowała Pearl Harbor. Tak jak wspomniałem, to jest dla poszukiwaczy teorii spiskowych, sam bym się pod tym nie podpisał, ale to pokazuje, jakie nastroje w niektórych kręgach w Stanach Zjednoczonych panują. Jak to się może przekładać na rynki, bo wiemy, że inwestorzy czasem poszukują takich smaczków i tego typu informacje mogą w przyszłości rzutować na notowania nie tylko juana, ale generalnie różnego rodzaju rynków finansowych, również akcyjnych.
To teraz, Łukaszu, o notowaniach złotego, na które to notowania dziś, a właściwie niemalże przed chwilą, wpłynęła na pewno decyzja Rady Polityki Pieniężnej o kolejnym obniżeniu stóp procentowych. Przestrzeń do następnych obniżek robi się już coraz mniejsza, ale i tak złoty w porównaniu z tym, co mieliśmy na przykład tydzień temu, jest całkiem, całkiem mocny. Za dolara płaci się trochę więcej niż 4 zł i 2 grosze, euro kilka godzin temu 4,42 po decyzji RPP raczej 4,44 frank, dzisiaj od 4,14 do 4,15, funt w tej chwili nieco więcej niż 4,94, ale za funta jeszcze niedawno płaciliśmy więcej niż 5 złotych. A Rada Polityki Pieniężnej chyba się przestraszyła jednak najnowszych danych statystycznych o polskiej gospodarce po wybuchu pandemii.
No na pewno zaskoczyła rynki, bo 18 z 20 ankietowanych analityków chyba przez PAP nie oczekiwało już żadnych zmian stóp procentowych do końca przyszłego roku, więc to na pewno jest duże zaskoczenie. Czy Rada się przestraszyła? Myślę, że na pewno wzmocniła się tym, że dane dotyczące inflacji z poszczególnych krajów, które płyną, no pokazują, że jednak tych impulsów inflacyjnych pomimo tak niskich stóp procentowych nie ma, więc myślę, że o tym głównie Rada myślała. No zobaczymy, ten dystans pomiędzy inflacją a stopami procentowymi dalej jest spory, jest to niekorzystne dla złotego. A czy Rada się przestraszyła tej słabej dynamiki, słabego odbicia gospodarczego w Polsce? Pewnie tak, tylko czy niższe stopy procentowe, jeszcze niższe o 40 punktów bazowych, one w czymkolwiek w tym momencie pomogą? Ja wątpię, mówiąc szczerze, bo po pierwsze to pogarsza sytuację finansową, dochodowość jeszcze bardziej całego sektora bankowego. Zresztą widzieliśmy, indeks WIG-Banki runął i wygląda na to, że skończy na poważnych minusach, grubo poniżej 3% na minusie, gdzie wyglądało na to, że już popyt się pojawił na bankach, więc na pewno dla inwestorów to jest niekorzystna informacja. Czyli mniejsza dochodowość sektora bankowego. Czy w związku z tym sektor bankowy będzie obniżał marże kredytowe? Nie. Raczej zostawi je na tym samym poziomie, może nawet relatywnie wzrosną te marże, więc tutaj tego impulsu dla kredytobiorców nie będzie, ale przede wszystkim te niższe stopy procentowe, ja wątpię, żeby spowodowały jakiś impuls dla konsumenta. No nawet jeżeli konsumentowi odrobinę teraz spadnie koszt kredytu, na przykład kredytu hipotecznego, no to jednak widzimy z różnych takich fragmentarycznych, co prawda, danych, że jednak polski konsument jest bardzo przestraszony tą sytuacją, jest niepewny, skonfundowany, nie jest w stanie dobrze odczytywać tych różnych informacji rządu, najpierw o blokadzie, później o odmrażaniu, na bazie albo przeglądając dane w tym względzie z całej Europy, no to widać, że Polacy są nieufni, a jeżeli są nieufni, niepewni, no to nie wróci taka konsumpcja, jaka była bardzo szybko. Więc myślę, że o wiele więcej dałyby tutaj jakaś zorganizowana, konkretna, skoordynowana akcja rządu właśnie informacyjna, niż kolejne obniżki stóp procentowych, szczególnie właśnie w krótkim terminie. W efekcie inwestorzy, którzy kilka dni temu, niecałe 2 tygodnie temu mocno wrócili do złotego, do tego ryzyka, no teraz mają impuls taki, żeby zrealizować zyski. Realizują te zyski w miejscu, które nie jest przypadkowe z punktu widzenia wykresu, bo tutaj na dolarze mówimy, że widzimy, że to są szczyty z 2019 roku, na euro to są szczyty z 2018, 2019 roku i to pięknie działa w tym momencie jako wsparcie. No nie jest to wszystko zachęcające. Zobaczymy, ale równie dobrze można mówić, że te ostatnie kilka dni umocnienia złotego to tylko korekta, a za chwilę wrócimy do spadków złotego. No, kluczowy będzie to, co się stanie jutro i w poniedziałek.
To teraz przenosimy się na rynki giełdowe. Zaczynamy od Stanów Zjednoczonych. Maćku, te indeksy amerykańskie wyglądają ostatnio dobrze, zwłaszcza Nasdaq. Nasdaq jest na wyższym poziomie niż miesiąc temu na przykład.
Tak, w ogóle Nasdaq się tak dość mocno zbliżył do swoich historycznych szczytów, tam dzieliło niecałe 2,5% i na poziomie, który też nie był przypadkowy, tutaj techniczny poziom 9500 punktów, nastąpiła korekta, która tak naprawdę była taką klasyczną realizacją zysków. I tu jeszcze jeden czynnik się pojawił, ten wzrost apetytu na ryzykowne aktywa sprawił, że przy tak wysokich poziomach spółek technologicznych, które no, niewątpliwie w dużej mierze były beneficjentami pandemii, spółki informatyczne, spółki, które usługi w chmurze, udostępniały, no to były spółki, na których usługi był bardzo duży popyt. No i one na tej fali zyskiwały i w momencie, kiedy już były wyceniane naprawdę wysoko, a pojawił się taki lepszy nastrój na rynku, no to kapitał z tych spółek przeniósł się na te spółki, które w ostatnim czasie mocno traciły, a w tym momencie w świetle oczekiwań na uwalnianie gospodarek, na to, że te poszczególne spółki będą mogły potencjalnie generować zyski, oczywiście to jeszcze kwestia, czy faktycznie tak będzie, ale nadzieje z tym związane na pewno rosną, no to siłą rzeczy musiały swój ruch skorygować, ale nie wykluczałbym tutaj w przypadku tych spółek, że mimo wszystko Nasdaq ponownie wróci na te poziomy, które jeszcze obserwowaliśmy tydzień temu, no i że zostaną pokonane te nowe szczyty jeszcze nawet w perspektywie tego roku. Wiele oczywiście zależy i tutaj mówimy już o nieco szerszym horyzoncie czasowym od tego, jak będzie faktycznie kształtowała się ta potencjalna druga fala zachorowań, o której też się rynek boi. Ale nawet jeżeli by to nastąpiło, to znowu spółki z indeksu Nasdaq, spółki technologiczne, spółki FANG, które mają tutaj istotny udział w tym indeksie, no będą na pewno miały przewagę nad innymi akcjami z rynku amerykańskiego.
Łukaszu, nasz WIG20 tak efektownie nie rośnie jak Nasdaq, ale też jest z nim nieźle. Ostatni tydzień udany, mamy więcej niż 1700 punktów. Przez ostatni miesiąc WIG20 wzrósł o sto kilkadziesiąt punktów. No i mówiłeś dzisiaj o bankach, za chwilę pewnie powiesz jeszcze więcej, ale WIG-Banki na przykład zachowuje się ostatnio też podobnie jak WIG20, też potrafił ruszyć się w górę.
Ostatnio tak i dzięki temu WIG20 faktycznie ruszył w górę. Jednak jak przeanalizujemy cały ten rok czy ostatnie 3 miesiące, to polskie banki będą jednymi ze słabszych, podobnie jak banki europejskie. No, ta decyzja RPP na pewno dzisiaj nie pomoże. Jednak jeżeli spojrzymy na wykres, który i takie porównanie rentowności dziesięcioletnich obligacji amerykańskich i tego, co można zyskać na rynkach akcyjnych, na amerykańskich rynkach akcyjnych, no to nie można się dziwić, że inwestorzy jednak idą w rynki akcyjne i na pewno jakaś część tych środków trafi zarówno na WIG20, jak i do polskich banków. Można oczekiwać, że ta sielanka inwestycyjna, ta bezkarność, no jednak trochę potrwa, bo rozrzutność i te koła ratunkowe właśnie banków centralnych, rządów, no są wyjątkowe, więc myślę, że przez kilka jeszcze kwartałów inwestorzy będą myśleli tylko o tym, jak tutaj zarobić, gdzie można zarobić, a zarobić w tym momencie można głównie na rynku akcyjnym i dopiero za kilka kwartałów, a może jeszcze później zaczniemy się tak naprawdę martwić, no dobrze, ale te wszystkie długi trzeba w końcu spłacić i zaczną się niepokoje. Na razie inwestorzy czują się zupełnie bezkarnie, a polskie banki, no WIG20 przebił i zamknął tą lukę, czyli to 1650-1700 zostało zamknięte, głównie właśnie dzięki sektorowi bankowemu. Ostatnie trzy sesje wyglądały nieźle i dzisiaj mamy właśnie decyzję RPP, która no, dużo komplikuje na wykresie, ale można powiedzieć, że jest to, co widzimy na indeksie WIG-Banki, no to jest pewien rodzaj uklepywania dna na wykresie i takie powolne budowanie formacji właśnie do, no jakby do definitywnego wyjścia z trendu spadkowego. Wygląda na to, że powoli wchodzimy już przynajmniej w ten trend horyzontalny.
I na koniec tej części programu ożywiona branża turystyczna, ożywiona, no bo jednak jak się patrzy na notowania potentatów tej branży na świecie, to jest coraz lepiej. No przykładem chociażby Booking Holdings. Maćku.
No jest to branża, która jako pierwsza została uderzana skutkami pandemii. No i tutaj najdotkliwsze były straty w tych pierwszych tygodniach lutego, znaczy marca, ale jeszcze pod koniec lutego tutaj silne spadki się pojawiły. Natomiast no, w tym momencie wystarczyła tak naprawdę jedna informacja o tym, że Hiszpania otwiera się na turystów i jedna z głównych, największych firm turystycznych w tym momencie na świecie, czyli TUI, zyskała. No, w samym tym tygodniu mamy wzrost już niemalże 80%, wprawdzie ten ruch wzrostowy się nieco dzisiaj skorygował, no ale wczoraj wzrosty właśnie w skali tygodnia już sięgały 80%. No ale można powiedzieć, że dlaczego inwestorzy indywidualni, w ogóle rynek nie wchodził w akcje tego typu spółek, biur turystycznych w momencie, kiedy one były tak tanie. Ja myślę, że tutaj cały czas w pamięci pozostawał upadek giganta Thomasa Cooka, który przecież nie tak dawno nastąpił, więc tutaj mimo wszystko ryzyko było bardzo duże. Faktycznie akcje tych spółek były bardzo nisko wyceniane, no ale jednak przy bardzo dużym ryzyku, jednak biura podróży ponosiły faktyczne koszty, środki były zamrożone przez długi czas, zanim nastąpiły zwroty, które też te firmy musiały swoim klientom zapewnić, no tutaj było ryzyko utraty płynności finansowej. W przypadku Booking.com, który też dotkliwie stracił na początku, sytuacja wygląda zupełnie inaczej.
Booking nie jest taką firmą stricte, znaczy działającą na takiej samej bazie jak biura turystyczne, jednak to jest pośrednik, który tak naprawdę tutaj cierpiał głównie w wyniku spadku prowizji, z tego tytułu nie czerpał przychodów. W pierwszym kwartale zanotował stratę po publikacji danych, tutaj mamy takie informacje, niemalże 700 milionów dolarów, no ale mimo wszystko taka spółka jak Booking dużo łatwiej, dużo szybciej może zredukować koszty, no i utrzymać się na powierzchni. W tym momencie też bardzo silne wzrosty można obserwować na spółce Booking.com, na kursie akcji w ostatnich tygodniach też już rzędu 50%. Także no widać, że ta branża turystyczna ożywa, ale oczywiście nie można wykluczyć, że ponownie jakieś restrykcje będą się pojawiały i to też będzie cios i w pierwszej kolejności tego typu spółki ucierpią.
Kończymy pierwszą część Artystów Rynków. W drugiej części spotkamy się w tym samym składzie. Będziemy dużo mówili o wybranych spółkach notowanych na giełdzie w Warszawie. Na pierwszy ogień pójdą spółki górnicze JSW i Bogdanka.